To osa! Ciii. Ale o, ten pan osa chyba leci za panną Klementyną. Trzeba jej powiedzieć, bo stanie się coś złego.
O, ale osa nas zobaczy, a panna Klementyna jest większa od nas i sobie poradzi. Gdzie Maju? Maju, dokąd ty znów lecisz? Czekaj na mnie.
Pan osa leciał za panną Klementyną, a teraz się ukrywa. Ciekawe, czego od niej chce.
Druga lekcja zbierania pyłku kwiatowego. A żeby zebrać pyłek, pochylamy się nad kwiatem, zbieramy pyłek i niesiemy go do ula. Dzieci, spróbujcie. Nie, dzieci, pyłek nie służy do zabawy.
Tutaj się chowasz.
Ciii. Spójrz.
Co on robi? Dziwny ten pan osa.
Po co mu ten bukiet pręcików?
Czy ja dobrze widzę? On naprawdę chce dać pannie Klementynie bukiet?
Może chce się z nią zaprzyjaźnić?
No, Waldek, co cię tak nagle na romantyzm wzięło?
<laughs> Co chcesz zrobić z tym bukiecikiem? <laughs>
Zapomniałeś, jaki jest plan? <laughs>
Lecimy, dzieci! Wracamy do ula, szybciutko!
Też chcę do domu.
Czekaj, to kolec! Ich szef.
No, Waldek?
Podsłuchamy, co knują osy.
Oj nie.
Już zrobiłeś, co miałeś zrobić?
Tak, ale powiedz wreszcie, czemu mi kazałeś śledzić tę pszczołę?
Szefie, zerwał jakieś badyle i zapomniał, jaki jest plan.
Ale, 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 ale wcale, wcale nie. Nie, nie.
E? Pszczoły! Pewnie nas podsłuchiwały! Łapać! Wy fujary! Te pszczoły dadzą dyla! Łapać!
Musimy ich zgubić!
Tędy!
Hej, osy! Tu jestem!